Yes, thank you for try to
Introduction. I will.
Dziękuję za wprowadzenie.
share my presentation, and I hope that works with this German worked recently.
Postaram się podzielić z Państwem moją prezentacją. Mam nadzieję, że tym razem nam się uda. Nie będziemy mieli takich problemów jak poprzedni mówcy.
Do you see my presentation now?
Czy widzicie Państwo moją prezentację?
Okay, then let's start. My presentation is in some way related to what we heard in the last presentation, because I'm going to talk about codes and standards.
Moja prezentacja w pewien sposób dotyczy tego, co słyszeliśmy podczas poprzedniej prezentacji, ponieważ będę mówił o kodach i normach.
I saw that my previous speaker from BAA also talked about
Widziałem, że to również było przedmiotem prezentacji poprzedniego mówcy, więc nasze prezentacje będą powiązane.
codes and standards, so there is an interrelation. I want to talk from an international view about the solutions related to licensing codes.
Natomiast chcę mówić z międzynarodowej perspektywy dotyczącej rozwiązań w zakresie licencjonowania technologii jądrowych.
First of all, I want to give a short introduction to Nuclear, how codes and standards are used in the licensing process, what international systems of codes and standards are, just some examples, which options might there be for I saw design
Przede wszystkim chciałbym krótko przedstawić TÜV Nord Nuclear, w jaki sposób kody i normy są wykorzystywane w procesie udzielania licencji, jakie są międzynarodowe systemy kodów i norm, podając Państwu pewne przykłady, jakie są opcje dostępne dla krajów, które dopiero wchodzą w ten system.
stand, but I will also discuss this a little bit and then conclusions, how you as industry should proceed to prepare for the application of codes.
Opowiem nieco na ten temat i później podzielę się takimi spostrzeżeniami, jak przygotować się do wdrożenia kodów i norm.
Yes, let's start with a short introduction of TÜV Nord
Zacznijmy od krótkiego przedstawienia TÜV Nord, czy też TÜV Nord Nuclear.
Nuclear. We are an international expert organization.
Jesteśmy międzynarodową organizacją ekspercką.
Our expertise is based on what we have done in Germany as nuclear training TSO for German authorities for more than 50 years.
Nasz zakres specjalizacji jest oparty na projektach realizowanych w sektorze energetyki jądrowej w Niemczech. Doradzamy niemieckim władzom w tym zakresie od ponad 50 lat.
We have a broad spectrum of competency, and that does involve internationally, using our subsidiaries internationally
Szerokie spektrum kompetencji obejmuje również wejście w projekty międzynarodowe poprzez jednostki zależne i sieć partnerów w sektorze energetyki jądrowej.
the network in the nuclear field. Even as Germans looking at the phase out, we are involved in current international projects. We have
Z terenu Niemiec jesteśmy zaangażowani również w międzynarodowe projekty.
suppliers for the nuclear power plant in Brazil.
Jesteśmy w projekcie kwalifikacji dostawców i sprzętu do projektu Angra 3 w Brazylii.
We have involved in the project Olkiluoto
Jesteśmy zaangażowani w projekt Olkiluoto 3 w Finlandii.
3. We do a very interesting project in the United Arab Emirates, where we are cooperating with the regulator of UAE, and also in EU projects
Realizujemy bardzo interesujący projekt w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie współpracujemy z ich regulatorem. Jesteśmy również zaangażowani w projekty unijne, gdzie wspieramy organy regulacyjne w krajach wschodzących, takich jak Jordan i Iran.
regulators in emerging countries like Jordan and myself.
Jordania i Iran.
A short introduction Also ich, I'm safety 30 years of experience.
To również kilka słów na mój temat. Jestem specjalistą do spraw bezpieczeństwa jądrowego z ponad 30-letnim doświadczeniem.
I'm also mention here a member of the German Reactor Safety Committees and National Nuclear Safety and Standards Committee, BSA.
Jestem również członkiem niemieckiej Komisji do spraw Bezpieczeństwa Reaktorów i niemieckiej Komisji do spraw Norm Bezpieczeństwa.
Finally, TÜV Nord is also well established in Poland with our company TÜV Nord Polska, which is for your
TÜV Nord ma również swoją jednostkę w Polsce, TÜV Nord Polska.
member companies. Hopefully a lot of them know TÜV Nord Polska and you are ready to support directly.
Myślę, że wielu z Państwa zna naszą jednostkę i wiecie Państwo, że jesteśmy gotowi wspierać Państwa również bezpośrednio w kraju.
Codes and standards as part of the licensing.
Kody i normy w ramach procesu udzielania licencji.
Mr. Staron has already shown such a pyramid, and I want to come back maybe a little going initially a little bit lower.
Pan Stawoń pokazywał nam już taką piramidę i chciałbym wrócić do tego tematu, może schodząc nieco niżej w tej piramidzie, w hierarchii
You have the hierarchy of regulations, starting with the legal framework, laws and ordinances.
przepisów regulacyjnych, zaczynając od ram prawnych, ustaw i rozporządzeń.
Then you have regulations and guides, are mandatory technical requirements, and I know that Poland has
W Niemczech nazywamy to rozporządzeniami i wytycznymi, które stanowią obowiązkowe wymogi techniczne. Wiem, że w Polsce
issued, the government has issued, based on the work of PAA, many of these regulations which are binding for you in the industry.
rząd na podstawie pracy jej opublikował wiele takich regulacji, które są dla państwa wiążące w branży.
Below this, there are the codes and standards.
Na kolejnym poziomie znajdują się kody i normy.
Codes and standards normally are not mandatory, but provide accepted solutions to fulfill the requirements which are binding.
Są to zazwyczaj wymogi nieobowiązkowe, ale określają powszechnie przyjęte rozwiązania, które pozwalają realizować wymogi, które z kolei są obowiązkowe.
So there is also other solutions, which is flexibility, but if you follow an accepted code and standard or codes and standards that accepted by the
Są też inne rozwiązania w kodach, które zapewniają elastyczność, natomiast jeżeli realizuje się powszechnie przyjęty kod czy normę, który został przyjęty
domestic national regulator in this field and is accepted by it, then you can use these accepted solutions.
przez krajowy organ regulacyjny odpowiedzialny za kwestie jądrowe i władze państwowe, można wykorzystywać opisane w nim rozwiązania.
And that helps to reach the goal, a reliable and efficient process for licensing and permission.
I to pomaga osiągnąć odpowiedni proces w kwestii udzielania licencji i zleceń.
I want to shortly illustrate on an example the relationship between these binding rules and standard regulations and the codes and standards.
Na przykładzie chciałbym krótko pokazać, jak realizowane są wiążące przepisy oraz jak działają kody i normy.
Also use a German example. We have our safety requirements for nuclear power plants, which are also available in English.
Oprę się na przykładzie niemieckim. Mamy wymogi bezpieczeństwa dotyczące elektrowni jądrowych, które są również dostępne w języku angielskim.
And there we have a requirement, and that is a pressure boundary for Reactor
Mamy tam wymóg dotyczący granicznych wartości ciśnienia chłodziwa reaktora.
There is a requirement use of high quality materials, in particular hardness
Wymóg dotyczy obowiązku stosowania wysokiej jakości materiałów, zwłaszcza w kwestii ich twardości i odporności na korozję.
That is rather abstract, but then you have the code and standards, 3201,
To jest dość abstrakcyjne wymaganie, ale mamy też kody i normy. KTA 3201.1, niemiecka norma dotycząca bezpieczeństwa, która jest bardzo kompleksowym dokumentem dotyczącym materiałów i postaci produktów, 157 stron tylko dotyczących tego zagadnienia i tam można znaleźć konkretne wymogi
standard, which is a very comprehensive document on materials and product forms, 157 pages just on that point. And there you find specific requirements on the material and also on the testing of materials.
dotyczące materiałów i badania materiałów,
In general, not only for the pressure boundary, but also for specific applications.
również w zakresie granicznych wartości ciśnienia, jak i konkretnych wymogów.
There are also requirements on the manufacturer. That is not in this standard, let's say the general level, but then you have also
Są też tam wymogi dotyczące producenta. W tej normie jest to określone na poziomie ogólnym, ale opublikowano również konkretne materiały, wskazane konkretne materiały, które są akceptowalne w tych zastosowaniach, gdzie udowodniono, że spełniają te wymogi i informacje dotyczące tych materiałów, ich parametry mechaniczne, techniczne można znaleźć w tym dokumencie,
specific materials which are accepted for this application, where it has been proven that the requirements are fulfilled. And for these materials, you find also then the parameters, let's say, mechanical technological properties, which characterize this material, but which has to be proven during manufacturing that these properties are also fulfilled.
ale trzeba też w procesie produkcji udowodnić, że te wymogi są spełnione.
Then one also have a need to find accepted manufacturers.
Wskazano tam również akceptowanych producentów.
There's also flexibility. If you want to develop, you can does not use this, don't need to use this accepted material, but you can qualify the material or the manufacturer qualify yourself if you demonstrate that you fulfill the requirements which I have mentioned here, with 1 and 2.
Jest tu elastyczność. Jeżeli chce się opracować jakiś materiał, nie trzeba korzystać z przyjętego materiału, można przeprowadzić kwalifikację materiału, czy też przeprowadzić kwalifikację producenta, jeżeli się wykaże spełnienie tych wymogów, o których mówiłem w punkcie pierwszym i drugim.
So that is the way how you come from established regulations to codes and standards that then pertain specific for a company.
W ten sposób przechodzimy od obowiązujących przepisów do kodów i norm, które dotyczą konkretnie danego przedsiębiorstwa czy danego materiału.
Mr. Staron already mentioned different international systems and codes and standards.
Mój przedmówca wspominał już o różnych międzynarodowych systemach kodów i norm.
I have mentioned here 4, ASME.
Wymieniłem tu cztery: ASME.
Here on the material side, it is similar equipment or INC.
Po stronie materiałowej to tak samo wygląda jak
You have also codes and standards in there.
po stronie wyposażenia, jak i AKPIA. Są normy, kody i normy
Metric IEC, IEC or IEEE, which is used.
IEC czy IEC.
If you look on the Mechanical components, ASME, I would say that's the mother of all these standards in the West, because further standards were derived from that, like in France and also or Germany, the KTA standards, Technischer Ausschuss, also
którymi objęte są elementy mechaniczne. ASME to jest, że tak powiem, matka, punkt wyjścia wszystkich norm zachodnich, ponieważ to z niego, z tych norm wywodzą się inne normy. Czy też w Niemczech normy KTA, Kerntechnischer Ausschuss, czy normy rosyjskie.
standards, East of your country from Russia, the so-called GOST standards. These systems have in common that they form a systematic approach.
Cechą wspólną tych systemów, kodów i norm jest to, że tworzą systematyczne podejście do materiałów, konstrukcji, zasad analizy z obliczeniami i marginesami bezpieczeństwa oraz wymogami dotyczącymi wytwarzania,
Material design rules and rules for analysis, calculations and safety margins which follow and requirements on radioactive properties of material and also on manufacturing. And as these are form systematic approaches, decide for application of one of these systems, then you have to use it in whole, don't have no cherry but the application of
ponieważ te systemy wdrażają systematyczne podejście, jeżeli decydujemy się na stosowanie jednego z tego systemu, trzeba go wykorzystywać w całości, nie można podchodzić do niego wybiórczo, trzeba stosować cały system.
What is also worth to mention is these standards are, let's say, knowledge management.
Co warto jeszcze wspomnieć, to że normy te
They collection of research results, knowledge and experience, and you have to pay for it now.
są związane z zarządzaniem wiedzą, są zbiorem wyników badań, wiedzy i doświadczenia, za co trzeba zapłacić.
It cost a lot of money.
I niektóre z tych norm kosztują dużo pieniędzy.
There's one exception, the rules which are free in the internet, also in English.
Jest tu jeden wyjątek, to normy KTA, które są dostępne za darmo również w internecie, również w języku angielskim, więc jeżeli chcecie Państwo się czegoś dowiedzieć,
If you want to learn things, you not apply the KTA safety standards or
to możecie sięgnąć do norm bezpieczeństwa KTA, które mogą stanowić dla Państwa pewną bazę wiedzy.
could be used as a knowledge base. I want to give a short example on the experience with application.
Chciałem podać też krótki przykład stosowania norm i kodów.
That is, we had the experience with the lifting equipment, which was designed for European applications in Europe for and fuel storage.
Mamy doświadczenie z urządzeniami do podnoszenia, które zostały zaprojektowane do stosowania w Europie, do prac.
The requirement of the main contractor was a German company to use specific German safety standard, the KTA 3902, which is used not only in Germany but also in other countries.
Wymogi głównego wykonawcy niemieckiej spółki było stosowanie konkretnej niemieckiej normy bezpieczeństwa KTA 3902, która jest stosowana nie tylko w Niemczech, ale też w innych krajach, na przykład w Szwecji.
However, the supplier of the crane was a company with no experience in KTA 3902, and the result was a lot of difficulties because we had first ordered or commissioned as inspection agent And we found many deviations during our assessment, and that leads to substantial delays, and I think also cost overrun.
Natomiast dostawca dźwigu była to spółka, która nie miała doświadczenia ze stosowaniem KTA 3902, co nastręczyło dużo problemów, ponieważ Zatrudniono nas jako agencję oceniającą. W naszej ocenie stwierdziliśmy wiele odchyleń, co doprowadziło do istotnych opóźnień i myślę, że również do dużych kosztów dla spółki.
I mentioned this to you member companies for the Polish industry.
Wspominam o tym, żeby zwrócić uwagę na to, że zwrócić uwagę spółkom z polskiego sektora, jeżeli zgłaszamy się do przetargu na dostawę konkretnego podzespołu zgodnego z jakąś normą, trzeba się z tą normą zapoznać wcześniej.
If you apply for something to deliver components following a certain safety standards, you should get familiar before that. You should know what you have to deliver, because otherwise that can be difficult
Trzeba wiedzieć, co jest oczekiwane, co powinniśmy dostarczyć, ponieważ w przeciwnym wypadku mogą to być dość nieprzyjemne doświadczenia.
I will go quick to the next two slides. There
Szybko mówię jeszcze dwa kolejne slajdy.
as well on nuclear energy, there are different options.
W kwestii energetyki jądrowej są różne możliwości.
And you could see the first two levels of this pyramid are the government and regulator, which has been done in Poland.
Pierwsze dwa poziomy tej piramidy to kwestia rządowa i organów regulacyjnych.
There's nothing to talk about, but if you talk about codes and standards, there are different options.
W Polsce zostało to już wykonane, nie ma tu o czym rozmawiać. Natomiast jeżeli mówimy o kodach i normach, są różne opcje.
You can develop own codes and standards.
Można opracować własne krajowe normy i kody, można przyjąć istniejący system na poziomie krajowym,
You can adopt an existing system in the country, or you could be flexible, use different codes and standards, and the vendor then will approach by many countries in UK and Czech.
czy też można być elastycznym, stosować różne kody i normy i pozostawić to do decyzji dostawcy. Takie podejście stosuje wiele krajów, na przykład Wielka Brytania czy Czechy.
I enlarge a little bit on the next slide on that.
Powiększę nieco kolejny slajd i rozumiem, że Polska
And I understood Poland is going the third approach, selection of codes and standards by the vendor.
będzie stosować podejście oparte na doborze kodów i norm przez dostawcę.
The main, let's say, advantage of the first approach would be that you have control over the risk over the requirements domestically, but it would be high effort and time and money and not realistic.
Zaletą pierwszego podejścia byłoby zapewnienie kontroli nad wszystkimi wymogami na poziomie krajowym, ale wymagałoby to dużych nakładów czasowych i pieniężnych i zapewne nie byłoby realistyczne.
Also, acceptance by international vendors would be difficult.
Mogłoby to też powodować problemy związane z przyjęciem takiego podejścia po stronie dostawców.
In Germany, it's difficult to find not to So that is number three.
W Niemczech trudno znaleźć kogoś, kto nie stosuje KTA. Natomiast trzecie podejście, dostawca wybiera kody i normy, których będzie przestrzegał.
The vendor will select the codes and standards. And that gives you high flexibility and utilization of existing system and also available international experience.
Zapewnia to wysoki poziom elastyczności, umożliwia korzystanie z międzynarodowego doświadczenia, natomiast nie wolno tu zapominać,
However, you need training and you need to adapt these safety standards.
że konieczne jest szkolenie i konieczne jest wdrożenie tych norm bezpieczeństwa.
And there is one major issue involved, and I think PIA will have solved it and will solve that and will support that, that
Jest też jeden istotny problem i myślę, że PIA to rozstrzygnie i będzie się tym zajmowała.
also the vendor, but also the vendor and the utility has to take care of that.
Dostawca, ale też
And utility as a, let's say, applicant, you have to demonstrate that the safety standards you are choosing fulfill the regulations and requirements in Poland.
dostawca mediów czy wnioskodawca musi wykazać, że norma bezpieczeństwa, którą się wybiera, spełnia wymogi regulacyjne.
So that is a step That has to be done in that case.
To jest krok, który jest obowiązkowy w takim przypadku.
If you have your own standards, you must know that they fulfill the higher level of regulation, but in this regard,
Jeżeli chce się zastosować własne normy, trzeba wiedzieć o tym, że spełniają one wyższe wymogi regulacyjne, ale w tym konkretnym przypadku trzeba wykazać zgodność.
for you as industry, as supplier, train and adapt to these requirements.
Dla Państwa jako dla branży, dla dostawców musicie Państwo się przeszkolić i dostosować do tych wymogów.
And so I come to the conclusions. What I, from my experience, would recommend to the Polish industry.
Przechodzimy więc do wniosków, co ja mogę powiedzieć na podstawie mojego doświadczenia, co bym zalecał dla polskiej branży.
If not already made, the decision on how to proceed with codes and standards by the regulator should be, let's say, fostered and promoted, but I think that has been.
Jeżeli tego jeszcze nie zrobiono, należy dążyć do tego, aby organ regulacyjny podjął decyzję dotyczącą kodów i norm, ale wydaje mi się, że to już się stało.
Now we have to follow what will happen, which vendors are visible and which processes and codes and standards will be applied.
Trzeba teraz obserwować sytuację, z jakich dostawców można korzystać, a jakie systemy kodów i norm będą stosowane.
And I understand that there are still at least two in the run.
Rozumiem, że wciąż
So the ASME or RCCM, if you talk about material, but also maybe the Korean standards, because I think they are close to ASME.
są dwa dostępne standardy, ale może też normy koreańskie, myślę, że są zbliżone do ASME.
Then you should prepare for the application.
Należy przygotować się na ich stosowanie.
You should think about and develop processes and structures for training and certification so that you are prepared and can go into international competition.
Należy zastanowić się i opracować procesy i struktury dotyczące szkolenia i certyfikacji, tak żeby być gotowym i móc konkurować na arenie międzynarodowej, ponieważ myślę, że
Really international, I think, are fast in the next step.
kwestia tego, jak szybko przejdzie się do kolejnych kwestii.
The next steps. One step is certification of manufacturers.
Jednym z elementów jest certyfikacja producentów.
There's an international standard being developed, the ISO 19443, quality management system for nuclear power industry.
Jest norma międzynarodowa ISO 19443, systemem zarządzania jakością energetyka jądrowa, która może stanowić, moim zdaniem, myślę, że jestem w stanie sobie wyobrazić,
And that is something I think I could imagine that will be necessary or at least helpful in getting into the nuclear supply, in the supply chain.
że spełnienie tej normy pozwoliłoby, a przynajmniej ułatwiłoby dostawcom wejść w łańcuch dostaw w branży energetyki jądrowej.
I Framatome or Framatome. When the decision is made on the NPP and you know which vendor, you also know which codes and standards will be.
Po podjęciu decyzji, wybraniu dostawcy, wiadomo również, jakie kody i normy będą stosowane.
And then you have to get fast into the line.
Wtedy trzeba
What do you need for specific qualifications and certification?
określić, co będzie konieczne do uzyskania konkretnych kwalifikacji i certyfikacji, jakie są wymogi techniczne dotyczące produkowania, dotyczące projektowania elementów, jakie są wymogi dotyczące badań dokumentacji, czy będzie zaangażowany jakiś organ kontrolny.
What are technical requirements on the design of parts? What are requirements for testing and documentation? Are the inspection agency involved? I think other put in Poland UDT, but for lower class components, maybe there's also the possibility for other.
Myślę, że w Polsce będzie to UDT, ale dla podzespołów niższej klasy być może jest możliwość przeprowadzania badań przez inny organ kontrolny.
And what I I can mention finally, we also
I na koniec mogę wspomnieć, że my, TÜV Nord, i również za pośrednictwem naszej polskiej jednostki jesteśmy gotowi wspierać Państwa na drodze do wdrożenia takich norm i kodów.
through Polska, we are ready to support you. And with this, I come to our final slide. This is not specific nuclear, but Nord does a lot more than nuclear.
I na koniec chciałbym pokazać jeszcze jeden slajd. Nie dotyczy to bezpośrednio energetyki jądrowej, ale TÜV Nord zajmuje się znacznie szerszą gamą projektów niż tylko projekty jądrowe.
Support us in technology development and inspection underground and above.
Wspieramy technologię, kontrolę zarówno w budownictwie podziemnym, jak i naziemnym, jak również w przestrzeni kosmicznej czy w powietrzu.
This slide I would end, and thank you for your attention.
To ostatni slajd z mojej prezentacji.
I will
Dziękuję Państwu za uwagę.
answer questions, and also afterwards you can contact me.
Z przyjemnością odpowiem na Państwa pytania i zachęcam również do kontaktu.
Thomas, thank you very much for your very interesting and comprehensive presentation concerning very important issues
Panie Tomasie, dziękujemy bardzo za interesującą, wyczerpującą prezentację dotyczącą bardzo ważnych kwestii.
of nuclear project. You presented the question, you presented these three options concerning codes and standards.
Przedstawił Pan trzy opcje dotyczące norm i kodów.
In case of Poland, what would be your recommendation concerning options?
Jeżeli chodzi o Polskę, jaka byłaby Pańska rekomendacja dotycząca
The answer seems to be obvious, but
opcji? Odpowiedź wydaje się być oczywista, ale chciałbym usłyszeć ją od Pana.
I would like to hear it from you.
Yeah, I think you should follow option 3, that you accept or you look for the vendor.
Myślę, że powinniście realizować opcję trzecią, opcję C, czyli przyjąć normy wykonawcy, czy też szukać wykonawców.
And I think also in the selection of the vendor, there should be, you should take a look if the codes and standards that are will be applied by, or that the vendor will require, would be also acceptable in Poland.
Myślę, że przy wyborze dostawcy należy przyglądać się normom i kodom, które będą stosowane, czy też które będą wymagane, czy takie normy będą dopuszczalne w Polsce.
That would be definitely the solution.
Dla mnie to jest rozwiązanie, że wciąż jest to proces oceny, ale być może będzie dostawca, który powie, nie chcemy realizować tych norm i kodów, chcemy realizować inne, wtedy nie będzie to odpowiednia opcja, ale być może warto dać takiemu dostawcy wybór, więc warto również być może opracować swoje własne normy i kody,
That is still a final process in the assessment, but if there is a vendor where you say we don't want to follow these codes and standards, we want selection. That's not your choice, but the choice of developing your own codes and standards might make takes a long time. And the German KKT standards were developed after most of the nuclear power plants were built or in their erection.
ale zajmuje to dużo czasu. Niemieckie normy bezpieczeństwa KPTR zostały opracowane już po wybudowaniu większości reaktorów jądrowych, czy też nawet na etapie ich budowy, a więc
So option B would be fixing a system like ASME, and that would you lose flexibility.
być może wdrożenie systemu takiego jak normy ASME,
So my
wtedy traci się elastyczność, więc ja zalecałbym
recommendation would be go with the vendor if the vendor uses an acceptable international standard.
współpracować z dostawcą, jeżeli dostawca wykorzystuje jakąś dopuszczalną międzynarodową normę, wtedy należy mu na to pozwolić.
Thank you for this answer.
Dziękuję bardzo za tę odpowiedź.
And second issue I would like to ask you refers to that what you already underlined, that we should Prepare on application of required safety standards before contracting.
Druga kwestia, którą chciałbym z Panem poruszyć, i dotyczy ona tego, co Pan już podkreślił, Powinniśmy przygotować się do stosowania wymaganej normy bezpieczeństwa przed podpisaniem umowy.
So could you elaborate more about it?
Czy mógłby Pan rozwinąć tę kwestię?
Yes, so let's look at this crane lifting equipment example.
Jeżeli przyjrzymy się jeszcze raz temu przykładowi dotyczącego sprzętu do podnoszenia, jeżeli chce się dostarczyć dźwig i obowiązuje konkretna norma, należy najpierw się z nią zapoznać, zanim przystąpi się do postępowania przetargowego.
So if you want to supply a crane and there is a specific standard, then you should review it beforehand before you get into the competition. You could imagine to do that, and that would need some familiarization.
Można sobie wyobrazić, że da się to zrobić.
The crane example is rather specific.
I to jest pewna generalizacja. Ten przykład jest dość konkretny.
If you look for pressure vessels for pipes, then I think your companies, they might also already be ready to use the ACE code, maybe not for non-nuclear, but maybe it is for nuclear, and then you should look into it if we are able to deliver compliant supply to the standard, and that will need some familiarization, and that will need some effort.
Jeżeli szuka się, być może ktoś jest już gotowy do wykorzystania tego, być może nie w energetyce jądrowej, ale być może nada się on do energetyki jądrowej. Wtedy trzeba się przyjrzeć tej kwestii, czy będziemy w stanie dostarczyć podzespoły zgodne z wymaganą normą. To pozwoli zachować termin realizacji i pewnie będzie wymagało jakiegoś nakładu pracy.
But if you don't do that effort before contracting, you have to do it after contracting, and
Natomiast jeżeli się nie podejmie tych nakładów przed zawarciem umowy, trzeba to zrobić po zawarciu umowy i to może pociągać za sobą duże koszta, zająć dużo czasu i również wiązać się z nałożeniem kar.
cost a lot of money and time. So try to start, look, your companies should look for support, and there are company support.
Więc państwa spółki powinny szukać wsparcia i są inne spółki, które takiego wsparcia udzielą.
Thank you for this answer. Unfortunately, due to time, we need to finish it at this moment.
Dziękuję bardzo za tę odpowiedź. Niestety ze względu na ograniczenia czasowe musimy skończyć w tym momencie.
Obviously, there are some other questions, and I understand you will be ready to answer them, so we will send it to you, and then I think you could send us your answers to the questions.
Są oczywiście inne pytania i rozumiem, że będzie Pan gotowy udzielić na nie odpowiedzi. Przekażemy Panu te pytania i myślę, że będzie mógł nam Pan wysłać odpowiedzi na te pytania.
Thank you very much once again.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Teraz proszę.